Cześć, <laughs> nazywam się Ania Morawiec-Bartosik. Trochę matematyki potrzebujemy, bo chcemy przejść przez wzór na rotację. Sprawdzają, pytają, ile zarabiasz i na tej zasadzie robią raporty. To nie są dobre źródła informacji. Jest już rzeczą, która wymaga analizy, wnioskowania i zastanawiania się nad tym, co będzie w przyszłości. To mierzenie efektywności ma pomóc tym pracownikom w stwierdzeniu, co dla firmy jest ważne, co
Kolejnym takim zabiegiem może być zamrożenie ruchów kadrowych.
Że być może te dwie perspektywy się zbiegną, to znaczy, że firmy naprawdę zaczną słuchać, czego pracownicy oczekują i w ten sposób definiować świat benefitów.
Taki oderwany od tych KPI-ów HR-owych czy marketingowych dział EB po prostu nie obroni swojej bytności.
To rzeczywiście traci, no bo tych pieniędzy nie możemy w żaden sposób wykorzystać inaczej.
Tak też, a pracownicy mają takie poczucie, że firma nie dba o nich, tak?
Co łącznie można zyskać dzięki temu, że się ten kalkulator wypełni i się pewne dane przeanalizuje?
Pokazujemy narzędzie, jakim jest kalkulator, do tego, żeby poszukać oszczędności, żeby poszukać bardzo konkretnych, przetestować sobie bardzo konkretne rozwiązania, poszukać innych możliwości i innych ścieżek niż te, którymi idziemy i do których jesteśmy przyzwyczajeni.